W dzisiejszym odcinku poznacie prawdę. Witam bardzo serdecznie w nowym tygodniu.
Ale właśnie, włączyliście i chcecie się dowiedzieć, co tam na świecie się działo, bo pewnie nie mieliście czasu nawet zerkać na wiadomości. A przynosimy wam temat ze szkoły. Rok szkolny się rozpoczął. Trzeba zrobić jakieś wstępy, nie, Karol? Apel.
No ja nie byłem. Ty byłeś.
Ale nie było apelu.
Jak nie było?
I nikt nie twerkował.
Nie było mszy?
Msza była, ale apelu nie było.
2 września, drodzy Państwo, w szkole w Skawinie była Blanka razem z tancerkami, no i zatańczyła na rozpoczęcie szkoły dla całej szkoły. Jest materiał wideo, który pokazuje, jak bardzo chłopcy w pewnym momencie w tym wieku takim wczesnoszkolnym mogli się dowiedzieć, że siusiak nie jest tylko do sikania najwidoczniej. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o dopasowanie wieku występujących na scenie do tego, jaka jest publiczność, to po raz pierwszy udało się to idealnie zmeczować.
No i tylko tyle, a ludzie się oburzyli.
Kto się oburzył, ten się oburzył. Ja nie jestem oburzony. Ale popatrz, za Polski pisowskiej była kurator Barbara Nowak, która nie pozwalała na wszelkiej maści dewiacje i myślenie o czymkolwiek innym niż Bóg i Jan Paweł II. No to teraz w uśmiechniętej Polsce pięknie się wahadło odchyliło, jest Blanka.
Okrutnik, no.
To mi się podoba to zdjęcie. Tak jak ja bym przyszedł do jakiejś szkoły, swojej starej na przykład, i napisał na <laughs> tablicy lekcja temat Włodek.
Mhm. Mi się to kojarzy, znaczy mówię za kolegę, bo mi tylko kolega mi mówił, ale mi się to trochę kojarzy z taką kategorią filmów dla dorosłych.
I zrobił takie zdjęcie sobie. Co?
To zdjęcie i ta stylizacja w ogóle Blanki, przepraszam.
<laughs> Przepraszam.
No, trochę mi się kojarzy. Mówię, bo kolega mi kiedyś pokazywał.
A skąd wiesz, jak...
Young teacher comes to my class and teaches me very hard.
Okej.
No nie wiem, drodzy Państwo, jeżeli macie dzieci, to oczywiście możecie się wypowiedzieć, czy wam taki sposób wchodzenia w nowy rok, <laughs>
Chore czasy.
w nowy rok szkolny.
Kiedyś
O, czy jest... Okej.
całą klasą szło się na mszę, potem apel. No to nie dalej, tak jest?
No nie, no bo nie było apelu.
Teraz Blanka pośladki, tęczowe parady, czy to jest normalne?
Gdzie zmierza świat? Lubię jednak te komentarze na pudelku, mają bardzo dużo z polskiego języka takiego na wysokim poziomie. Przecież wiedzieli, jakim gatunkiem piosenkarki jest Blanka, więc nie wiem, skąd takie wielkie ała. Robicie krzywdę własnym dzieciom. Dużo dzieci nie uczęszcza na religię. Kurde, ktoś mógłby używać odrobinę interpunkcji, byłoby mi łatwiej czytać. Dużo dzieci nie uczęszcza na religię, okej, każdy ma prawo wierzyć w co uważa, ale kiedyś na 25 dzieci w klasie 25 szanowały się nie...
Chodziło. 25 chodziło, szanowały się, nie miały myśli samobójczych, depresji, więc śmiało można porównać te lata i wniosek nasuwa się sam.
A. Może przestaniecie biec za dorobkiem kasa, a zajmiecie się przekazywaniem wartości i w życiu nie wychowujecie dzieci, robiąc im krzywdę. Czy to jest prawdziwy komentarz, czy to jest jakiś bot?
Prawdziwy komentarz. Ja myślę, że niektórzy ludzie tak piszą, że nie używają interpunkcji.
No ale aż tak?
Mhm.
Ja ciągle jeszcze nie skumałem, kto siedzi na pudelku i pisze te komentarze, bo ja też czasem sobie zerkam.
I mi się wydaje, że starsze osoby właśnie.
No ale
Demografia pudelka.
nie będzie takich danych przecież. Czemu mieliby?
Musimy powiedzieć, że chcemy się u nich zreklamować. Czy mogliby nam podesłać swoją demografię?
A pod jakimi artykułami? Takimi, że Blanka trzepie dupą? Czy na przykład, że Małgorzata Rozenek w torebce za 15 tysięcy złotych z elegancją kupuje brukiew na bazarze?
Scrollowałem mi z Face'a Poszukiwaniu tematów i było właśnie...
Mhm. No.
Czekaj, Jacek Rozen w kinie.
Ale ja tak Rozenek ciągle z dziewczyną. To w wiadomościach. Jest jak ona na niego patrzy.
Jest, jak ona na niego patrzy, no to znalazłem.
I to z mojej ulubionej stronki, czyli z Lelum. Jacek zabrał ukochaną do kina. Jak ona na niego patrzy? No i zobaczmy, jak ona na niego patrzy.
No jak patrzy?
A no nie, no mocno na niego patrzy.
No patrzy tak jak każdy, tak jak Karol patrzy na Włodka, tak jak chciałbym, żeby ktoś na mnie patrzył w życiu, czy coś takiego, czy Włodek na...
Ja tak na ciebie nie patrzę.
Nie patrzysz na mnie tak? A jak na mnie patrzysz?
Patrzę na ciebie inaczej.
A on na nią nie patrzy.
Ja patrzę na ciebie tak jak ta dziewczynka z tyłu. No, o, to już jest dużo bliżej. Ja patrzę na ciebie tak.
They're the same picture.
Ej, a czy ta dziewczynka wie, że jest bohaterką drugiego planu?
<laughs> Ja nawet jej nie zobaczyłem.
Wygląda, jakby zjadła za dużo popcornu karmelowego.
No, w każdym razie nie takimi tematami się zajmujemy, drodzy Państwo.
Nie, drodzy Państwo, zajmujemy się oczywiście tym, na czym LS się zna najlepiej, czyli na tropieniu spisków.
Nie, absolutnie. Że skandali. O nie.
Być może widzieliście w zeszłym tygodniu, że doszło do tego, że na Twitterze ktoś napisał coś mądrego.
O nie.
Nie zauważyliście tego? Bo to się nie wydarzyło. Natomiast właściciel Twittera, Elon Musk, kolejną misję SpaceX koordynował i podczas tej misji, pierwszej w historii komercyjnego spaceru na
Mhm.
zewnątrz tej kapsuły, który, uwaga, uwaga, powiem to, podobno się odbył.
Mhm.
Podobno. Dlaczego? Bo zobaczmy sobie materiał wideo. Weź, Włodeczku, tutaj nagraj. Wszyscy popatrzmy na to, jak się...
A się pośmiejemy.
Zobaczmy, czy flaga się rusza, nie?
To jest fake wideo?
No.
Up, down, left and right are three.
Powiedz mi, czy to ci wygląda na prawdziwe wideo?
Że dziwnie trzyma rękę, tak? Że tak.
No, tu jest cień, w ogóle to jest ekran za nim, przecież to widać na pierwszy rzut oka. Czy to są naturalne? Zobacz też czas, bo ty jakby nie...
I nie ma cienia, nie rzuca cienia na ziemię.
No zobacz, flaga się w ogóle nie rusza.
Ale na ziemię nie rzuca cienia.
To też prawda. Popatrz.
Matrix 1, watching from the nose cone.
Stary, przecież widać, że on robi coś takiego. O Jezus, no dobra, ja wam pokażę.
Up, down, left and right are three.
Mhm. Moim zdaniem 1 do 1. Ale ty się tak jakby trochę bardziej trzęsiesz, że to tak jakby na niego grawitacja nie działała.
No, dla mnie też nie działa grawitacja. Całe szczęście jest Daily Mail, który oczywiście zawsze przynosi
Up, down, left and right are three.
No.
prawdziwe informacje. Wild conspiracy theory about what really happened to SpaceX crew during historic Polaris Dawn private spacewalk. Mamy tutaj oczywiście komentarze z Twittera. That looks just as fake when NASA faked it. Tak napisał user Twittera James Doty.
Ale to, wiesz co, tropienie spisków to jest po prostu nasza ludzka natura, Karol.
What? What? Ktoś tak napisał. Until I myself fly to space, I'm convinced this shit is faked. Anyone with brain can fucking tell, wrote user z kolei iFix Gabriel. No było, no ale ludzie piszą, że to jest fake.
Ja mu ufam.
W ogóle przypominam, że tam był livestream z kosmosu. Chcesz mi powiedzieć, że są przekaźniki, nie wiem, Playa czy Orange'a na...
Ja nawet nie wiem, czy to było... Ja nawet nie wiem, czy to był livestream, to było nagrane wideo.
Dziękuję bardzo.
Można tak na YouTube zrobić w ogóle, puścić jako live coś, co jest nagrane.
Nie mów za dużo, bo wiesz, że możemy wtedy znaleźć się na celowniku słów, które chcą takich ludzi jak my wyeliminować, przecież to wszyscy wiemy.
Chodź zobaczymy.
Kolejna osoba pisze, drodzy Państwo. Podczas tego live streamu misji Polaris Dawn niektórzy widzowie Uważali, że cały materiał był fejkiem. Jedna, ja myślę, że więcej niż jedna osoba, zaczęła zwracać uwagę przede wszystkim na dziwne umiejscowienie ręki Isaacmana. No ja przyznam, że, no nie wiem, w sensie będąc w kosmosie podczas wyjścia z kapsuły robić tak?
Mhm. Może on nie ma tej lewej ręki.
A może się czegoś trzymał Włodek? A może się po prostu czegoś trzymał.
Czyli fake.
No moim zdaniem to jest totalnie fake.
Czyli fake. Ale ja też jestem posądzany o pewne spiski i ukryte przekazy.
Możesz się wytłumaczyć.
I to taki mieniący się na dobrego <laughs> człowieka katolika.
No dobra, no.
Jak... No ale to jesteś gotowy?
Polak katolik, no. No nie wiem.
Ukryta symbolika.
Jestem... Proszę bardzo, jaka jest ukryta symbolika, no. O!
I teraz zobacz, że ten sam schemat jest zachowany tutaj. Oczywiście gest 666.
I to jest na serio?
Tak.
No co ty mi No to pokaż mi tego więcej.
Pewnie większość z Was zdążyła już spotkać się z tematem tych dziwnych
To jest Sterniak, co to jest?
Bono.
gestów wśród celebrytów na całym świecie.
A, bo no okej. <laughs> Czy mógłbym jednego tutaj, bo brakuje tu jednego celebryty.
Jednak
Jak sobie wpiszecie w Google kwiatki Jana Pawła II, to zobaczycie taką okładkę książki z Janem Pawłem II, który również wykonuje ten gest. Dokładnie ten gest. Więc brakuje mi go w tym zestawieniu, bo jest Young Leosia, zaraz będziesz ty, ale był też Jan Paweł II. No dobrze, kontynuujmy.
w ostatnim czasie
Proszę.
również na naszym polskim podwórku intensyfikuje się częstotliwość występowania tego typu symboliki.
A to jest pan obserwator końca. Proszę.
Zwróćcie uwagę, ostatnia reklama Orbit, Young Leosia i pełka wielu młodych dziewczyn,
<laughs> Young Leoś.
Jąk, jąk.
Young.
która jest narzędziem do szerzenia tej satanistycznej propagandy.
W rękach.
I oni wcale nie...
Ale chodzi o gumę Orbit czy o Young Leosie? Young.
<laughs> Chodzi o satanistyczną propagandę.
Okej.
Ktoś napisał scenariusz, ktoś kazał jej ubrać
O, zoom.
tą bluzkę z symboliką piramidy z okna i wykonywać te gesty.
Enhance. No tak, o kurwa, przecież ona jest cała w dolarach. Fuck! Teraz to nawet ja to zaczynam widzieć.
Ona po prostu, symbolika została
O! No dobra, a czy ty zgarnąłeś...
A tu w komentarzach...
A poczekaj, a czy ty zgarnąłeś za to słowo i pieniądze? Nie wygląda.
Ale tu jeszcze w komentarzach znalazłem, że to oczywiście na nadgarstku wąż.
Że to? Ty faktycznie.
Nawet oni się już nawet nie ukrywają, stary. Dziękuję za świetny przekaz.
Dobra, to pokaż mi teraz, jak Włodek Markowicz...
Czekaj, bo chcę znaleźć ten wąż.
Kurwa, ja tyle... O.
O, dodatkowa symbolika węża na nadgarstku, czyli kajdany niewolę.
No dobra, to pokaż mi, bo ja chcę posłuchać specjalisty.
zachowana. Jeśli jesteś tu nowy, jest to ręczny gest 666.
Aha. A, bo to są trzy co...
Ja też tego nie wiedziałem, ja też tego nie skumałem na początku.
O, dobry!
Ja też nie wiedziałem.
A czekaj, którą ręką ty to musisz robić? Tą, prawą. No jest to...
Okultyści ten znany gest rozumieją w inny sposób, jako trzy szóstki.
Okultyści. No tak. A jeszcze jak zasłonisz oczy, nie?
Oczywiście symbolika koloru orange 33.
Tego nie kumam. Symbolika koloru orange 33.
Oczywiście symbolika.
No popatrz, a w ogóle nic nie mówi o symbolice wakacji od ZUS z infaktem już w sierpniu zyskuje do 419.
A szkoda, a szkoda.
<laughs> Jaka jest symbolika tego?
Zwróćcie uwagę, te same gesty, ta sama symbolika, kolorystyka, również pomarańczowy w tle.
Zwróćcie uwagę, te same gesty, te sama symbolika. Punkt a hurra, husaria!
Ale muzyka mi się podoba.
Mata, również idol
Mata, o kur... To ten, to do czasu
33.
Mata, zwróćcie uwagę,
ta 33 płyty, stary. 33 plus 33, 66, stary. Razy 3, 666.
w ogóle on jest związany z numerem 33, niby oficjalnie chodzi tam o szkołę, ale zobaczcie, mikrofon 33, kolor pomarańczowy.
No, wiadomo.
Max Verstappen, zwycięzca
Max Verstappen? Znasz Maxa Verstappen? Wy jesteście wszyscy...
Formuły 1,
Mamy grupę na Telegramie.
Okej.
<laughs>
Co w tym tygodniu szerzymy złego?
tak, gwiazda Formuły 1.
Dobra, a jak co szerzycie?
Czekaj, ale nie, bo tam są jeszcze, u mnie jest jeszcze fajnie.
To jeszcze wróćmy do ciebie.
O, to jest mocny motyw.
Też jest mocny motyw. Zobaczcie te gwiazdki, tak, pentagramy. Tutaj ma na głowie i ma je też tutaj.
Na głowie...
I uwaga.
Jeszcze pokazuję tu na nie paluchem, tak, zaraz. Jeszcze specjalnie miał to w scenariuszu, tak, żeby pokazać na tą gwiazdkę.
Nie wierzę, typ ma takiego hobździu?
I zaraz mamy przejście właśnie do tego gestu
Jak się dobrze pije z szatana, nie?
Zaraz mamy.
No 6, 6, 6, no to są czytelne nawiązania, stary.
666. A co to za gwiazdka potocznie nazywana, tak?
O.
Możemy przeczytać na stronie Europejskiego Obserwatorium Południowego.
Ta gwiazdka, którą ty masz, tak? Którą ty masz, tak?
Zobaczcie, tutaj mamy taki artykuł
Ja nie wiem, się zgubiłem. A, może.
No.
Pentagram Wenus.
Jezus Maria!
Dobra, <laughs> tego o mnie nie wiedziałeś.
O kurwa, dobre. Nie wiedziałem tego. A Obserwator Końca jaki ma najpopularniejszy film? Co ona wypluła? Jak ona wypluła? Clinton składa jaja.
Nie chcę tego mieć w historii.
Ja chcę obejrzeć, jak Clinton składa jaja. Daj mi, Clinton składa jaja. Ja chcę zobaczyć, jak... O kurwa, faktycznie.
Widzieliście to?
Widziałem to, jak Clinton złożyła jaja do szklanki z wodą. O kurwa.
Sięga po szklankę z wodą, ale nie po to, żeby się napić, tylko że zobacz.
Tylko żeby złożyć jaja. Uwaga.
To wypluć. Patrz.
Uwaga, o, ja chcę...
O, też tak robi, jak my przyzomowuje.
Już w tym momencie dokładnie wie, co robi.
No, i uwaga. Dokładnie wie, co robi.
Ma to w scenariuszu.
Zobaczcie.
I patrzcie to. O kurwa. Dobra, tak zupełnie serio, bo ona się ewidentnie czymś zakrztusiła. Obleśne strasznie, <laughs> przepraszam. Nie, ona chyba jakieś miętówki miała, nie? Czy...
Jakie miętówki to są jaja!
<laughs> Przepraszam, tak, przepraszam, to są jaja.
Jedno, drugie, trzecie.
Kurwa, ile jaj.
Alieny, małe alieny, stare.
No dobra, ale to wy, proszę mi, przepraszam, stop, stop. Na chwilę zatrzymajmy pentagramy, dobra?
No.
Panie obserwatorze końca.
Pozdrawiamy pana serdecznie.
Po pierwsze, żeby była jasność, ja się z panem zgadzam w 100%.
Ja też. <laughs>
Ja z nim przebywam wystarczająco dużo czasu, żeby wierzyć, że 666 i 33 pomarańczowy 100% prawda.
I panie obserwator końca, przypominam, że mieliśmy taki odcinek kiedyś.
Dzień dobry Państwu. Kłaniamy się nisko, wróżbita Włodek.
Było.
Ale to było na żarty. To, co pan zauważył, to jest pewnie bardziej na serio.
Mówiąc właśnie o takich przypadkach i ciemnych mocach, które są zaangażowane, to w zeszłym tygodniu, przypominam, że w zeszłym tygodniu był piątek 13. A We wtorek 12...
W czwartek 12.
W czwartek 12, no tak nami działają te właśnie, tak nam działają.
No wiem, no spokojnie.
A w czwartek 12 września około 7:05, dodaj sobie 7 do 5.
12, to było 12 września, czyli plus 12, to masz 24. Do 303 brakuje 9. 9 to 3 do potęgi. Czyli 3 do potęgi to 3, 2, czyli dwie trójki, 3, 3.
Dobra, dziękuję bardzo. No więc do czego doszło, drodzy Państwo? Bus przewoził majonez w winiary i na 230 km autostrady A4 się rozjebał. Wy powiecie, okej, było ślisko, niepogoda.
Teraz...
Nie.
Nie, to było dzień po urodzinach 65-lecia Kieleckiego.
Więc jeżeli wy uważacie, że ciemne siły nie oddziaływują nawet na takie rzeczy jak majonez, który jecie, to powodzenia w waszym nieświadomym życiu.
Hell. Miles. Znacie angielski?
Drodzy Państwo, bądźcie z nami w jutrzejszym odcinku, albowiem pokażę wam premierowo materiał przygotowany przez wielkiego przyjaciela lekkostronniczego J.R.
Wielkiego artysty, myślę, że chciałeś powiedzieć.
Ricala. I J.R. Jutro w Lekko Stronniczym zaprezentuje klip i zobaczcie, jak to wygląda, także bądźcie z nami jutro. Tymczasem trzymajcie się, moi drodzy, i bądźcie stronniczy.
Lekko! Dziękuję bardzo.
Popatrz, tydzień temu było 30, potem było 25, a dzisiaj 14.
Ale mówisz o metrach wody nalanej, bo jak sobie popatrzyłem na mapki, w niektórych rejonach to naprawdę, kurde, to jest kilka metrów wody ma być nalanej.
14. No. No ja widziałem, że ponoć ludzie tak bardzo się domagali drugiego sezonu Wielkiej Wody, że Netflix powiedział, no okej, to...
To było super, okej, dobra. To jest
Włodek też by chciał obejrzeć drugi sezon Wielkiej Wody, na co wrocławianie głośno przełknęli wodę.
fajny serial.